Church bells ringing.
Manic laughter. Słyszysz to, bracie? To nie woda szumi, to myśli płyną. Zakon Marii wkracza do miasta stu mostów. Wrocław. Otwórz wrota percepcji.
Ja lecę, ja płynę nad Odrą, nad dymem. Nie pytaj o imię, ja jestem tu synem tej mgły, co spowija Trójkąt Bermudzki, gdzie znikają sny i gubią się ludki. Wrocław to moje puzzle układane w głowie. Co czai się w bramie? Kto to wypowie? Czy to krasnal, czy demon, czy tylko cienie? Na Ostrowie Tumskim szukam ukojenia.
Patrz na te mosty, jeden, drugi, piąty, łączą neurony czyszczące me kąty w mózgu.
Wchodzę w to, wchodzę w to, wchodzę w to głęboko, gdzie Odra ma swoje szerokie oko. Miasto spotkań, nie, to miasto duchów. Słuchaj szeptów, słuchaj tych ruchów. Wrocław
we mgle.
Mosty do jaźni.
Abradabra z rynku prosto w nadprzestrzeń. Czujesz ten dreszcz, to gotyk, to wiesz. Stare kamienice mają oczy z wybitych szyb. Jestem jak ryba w wodzie, jestem jak grzyb, co wyrósł po deszczu na placu Solnym. Jestem niewolnikiem, a czuję się wolnym. Krasnale w nocy ostrzą swe brody. Chcą mojej, chcą twojej, chcą naszej swobody. Wchodzę w to, wchodzę w to, wchodzę w to głęboko, gdzie Odra ma swoje szerokie oko. Miasto spotkań, nie, to miasto duchów. Słuchaj szeptów, słuchaj tych ruchów. Wrocław
we mgle.
Mosty do jaźni.
I tak to płynie, jak ta rzeka. Z góry na dół. Wrocław. Cztery śfery. Dym opada.
Silence.